Wie pan, ja to tam, ja to tam im się dziwię. Sam w powstaniu walczyłem, to wiem, że broni mam dosyć do końca życia. A tutaj muzeum ledwo co otwarte, a tłumy walą, panie, żeby ją oglądać. No nie powiem, bo zbiór fest wyrychtowali. Od razu widać, żeśmy się często, gęsto bić musieli. No dobrze, że teraz tylko pilnować muszę, żeby czego nie wolno nie dotykali, nie? Bo panie, bo się wiara rwie do tych szabel i żeby to dzieci. Dzisiaj dwóm ojcom z łapy rapiery wyrywałem, bo, bo chcieli szkrabom fechtunek pokazać. A
dwudziestego siódmego października tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku otwarto w stolicy Wielkopolski Muzeum Wojskowe, zarazem jedną z pierwszych placówek tego rodzaju na ziemiach polskich. W okresie międzywojennym znajdowało się ono w gmachu przy ulicy Ratajczaka. Okupacja hitlerowska zniweczyła dotychczasowy dorobek muzeum i dopiero w latach sześćdziesiątych placówka ta się odrodziła, lecz już w piętrowym pawilonie na Starym Rynku. Obecnie Wielkopolskie Muzeum Wojskowe jest filią Muzeum Narodowego w Poznaniu i jedną z największych placówek tej specjalności w kraju. dwudziestego siódmego października tysiąc siedemset osiemdziesiątego drugiego roku w Genui urodził się Niccolo Paganini, najwybitniejszy wirtuoz skrzypcowy w dziejach muzyki. W Poznaniu genialny artysta wystąpił w maju tysiąc osiemset dwudziestego dziewiątego roku. Jeden ze słuchaczy tak go opisywał. Twarz miał wąską, długą, z wielkim nosem, oczyma świecącymi. Włosy czarne spadające na plecy, postać wysoką, ręce długie. To wszystko było ubrane w starym obwisłym fraku i takich samych spodniach. I kłaniało się niezgrabnie. Występ wirtuoza upamiętniono tablicą pamiątkową na gmachu dawnego Teatru Miejskiego przy Placu Wolności. dwudziestego siódmego października tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku do wielkopolskich mediów trafiła informacja o opuszczeniu Polski przez prezesa Polskiego Stronnictwa Ludowego, Stanisława Mikołajczyka.
Wydźwięk komentarzy był jednoznacznie negatywny. Pisano bowiem o ucieczce bankruta. Mikołajczyk uciekł przy pomocy konsula brytyjskiego w ciężarówce przewożącej bagaże. W kraju groziła mu bowiem śmierć. Zmarł na emigracji, pochowano go dopiero w Wolnej R P na cmentarzu zasłużonych Wielkopolan. Przed Wielkopolskim Urzędem Wojewódzkim znajduje się również jego pomnik. Władysław Stoma był jednym ze szczególnie zasłużonych aktorów, reżyserów i dyrektorów teatrów poznańskich. Urodził się w Środzie Wielkopolskiej. Był powstańcem, a już jako aktor zaangażował się w akcji plebiscytowej na Warmii. Od jesieni tysiąc dziewięćset trzydziestego roku był dyrektorem Teatru Polskiego w Poznaniu. Należał do czołówki artystycznego świata ówczesnej Wielkopolski. Jako wybitny aktor specjalizujący się w repertuarze komediowym i uzdolniony administrator. Władysław Stoma zmarł dwudziestego siódmego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku w Puszczykowie i tam został pochowany.